Matka Boża pouczyła mnie, jak się przygotować mam do święta Bożego Narodzenia.
Adwent to czas przybliżania się do Boga. Maryja daje nam wskazówkę, jak dobrze przeżyć ten czas.
Matka Boża pouczyła mnie, jak się przygotować mam do święta Bożego Narodzenia. Powiedziała mi: Córko moja, staraj się o cichość i pokorę, aby Jezus, który ustawicznie mieszka w sercu Twoim, mógł wypocząć. Adoruj Go w sercu swoim. Nie wychodź z wnętrza swego. Ustawicznie przebywaj z Nim we własnym sercu. On Ci będzie mocą.
Maryjo, dziękuję, że mówisz mi, co jest najważniejsze w przygotowaniu się do Bożego Narodzenia. Dziękuję, że przypominasz mi, że nie jest najważniejsze moje zabieganie, ale serce pokorne i wypełnione ciszą. Dziękuję za Twoje słowa skierowane dzisiaj do mnie. Staraj się o cichość i pokorę, aby Jezus, który ustawicznie mieszka w sercu Twoim, mógł wypocząć.